99 rok. Jak byłem w Afryce, obserwuję na sawannie, obserwuję zwierzęta. I patrzę też na lwów. I posłuchaj, lwy, jak patrzę na jakieś najsłabsze zwierzę, tam polują lwice. A lwy pilnują swoje dzieciątka. No i lwice napadają, wiesz, najsłabsze zawsze łapią, po co ma się męczyć, jak sobie zjadają, się pożywiają. A ja kiedyś sobie tak obserwuję i patrzę, mniejsza gazela, bo gnu bym nie uniósł. Ale patrzę, to też jest poraniona przez krokodyla gazela. I tak, a patrzę, lwy obserwują. Podbiegłem, a oni są w zaroślach. Podbiegłem, wziąłem tą gazelę, to jest też antylopa. Słuchaj, podbiegam obok, ale delikatnie, rzucam im tą gazelę i wiesz co, to było ciężko, się położyłem. Oni jadły, a te lwy mnie pilnowały, żeby mi się krzywda nie stała.